A w dzisiejszym odcinku zrealizuję jeden z waszych pomysłów i postaram się w 1440 roku stworzyć Imperium Niemieckie. Nasze państwo będzie musiało się kilka razy zmieniać, bo najpierw musimy sobie utworzyć Prusy. Dlatego zaczynamy tutaj, moi drodzy, jako Marchia Brandenburska. Jest dobra, oczywiście podstawowe rzeczy, badania, jakieś inwestycje, tutaj też trochę w badania pójdziemy. No ale tutaj będziemy musieli szybko podbijać sąsiadów. W sumie to czekają nas wojny z Polską, ze Śląskiem, czyli z Czechami, z Zakonem Krzyżackim w ogóle. Ale chyba najpierw polecimy tutaj w te księstwa, bo one są tutaj takie malutkie, bezbronne. To mi się podoba. Badania tak bardziej pójdziemy sobie tutaj w wzrost populacji oraz utrzymanie wojska, tak najbardziej. No, myślę, że coś takiego będzie w porządku na start. No, tu się nawet opłaca jakieś robić, widzę warsztaty. Może na razie, to skoro graniczymy z Polską, to sobie będziemy poprawiać z nimi relacje. I w sumie z Czechami też, żeby tutaj nikt nas nie zaatakował przypadkiem. Tutaj farmy, no będę musiał dobrze rozwinąć tę ziemię, bo tutaj stąd na pewno będziemy dużo wojska robić przez całą w sumie grę. Pierwszym celem będzie Meklemburgia. O, już taką niezłą liczbę możemy wystawiać sobie armii. Tutaj tak i tutaj tak. No dobra. Myślę, że tyle starczy. Chociaż może zaraz się okazać, że nie. Cyk, tu ładnie zajmujemy i cyk tutaj również. Dobra, i koniec. Dobra, fajnie. Tutaj fajnie, że Pomorze zablokowaliśmy, że nie będzie mogło dalej się rozwijać gdzieś w tamtą stronę. I moi drodzy, jeżeli odcineczki z Age of History 2 wam się podobają, nie zapomnijcie zostawienia łapki w górę, komentarza i subskrypcji. Tu macie wspierających. No i zapraszam was na Discorda, link w opisie. Dobra, możemy sobie 5,5 tysiąca wojska wystawić i pozjadać kolejne tutaj kraje. 1800, ok. Teraz możemy wejść w Hamburg. No, to już kurde mieli trochę tej armii, ale dobra. Kolejne prowincje nasze. No zaraz będzie podbijanie takich małych państewek, ale też muszę uważać, żeby tutaj na relacje, żeby zaraz się tu może jakaś koalicja przeciwko mnie nie zrobiła, albo w ogóle, że po prostu będą chcieli mnie zaatakować. Przez te podboje Czechy przestały mnie lubić, to niedobrze. I mają wojnę z Polską, to ciekawe. O, i Zakon Krzyżacki wypowiada mi wojnę. Niedobrze. Okej, oni chcą tu desantować się. Proszę bardzo, chłopaki, chcecie się desantować, proszę bardzo. Cyk, i wasza armia już leży. Ja to nawet nie będę... Dopóki nie zauważę, że na przykład Pomorze dało im przejście, to będę sobie tak po prostu ich na desantach tylko łupił. Zrobimy jakąś mocną armię i może coś tam wyślę. No w sumie i tak musimy podbić zakon, więc jak chcę pierwszy być podbity, to czemu nie? Aczkolwiek nie wiem, czy będziemy na tyle silni jeszcze, żeby ich pokonać. No kurde, tutaj desant, 3 koła. Znaczy na taką prowincję, gdzie za bardzo nie mamy wojska, ale dobra, weszli 1800 ludzi. Powinniśmy to odbić dokładnie. Ty, co się dzieje z Polską? Ty, Polska przegrywa z Czechami. Oj, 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 co się stało z Polską? Ej, co to jest? Święte Imperium Rzymskie i cesarz Marchia Brandenburska, to my.
No i w sumie spoko, ale mam jakiś bonus za to, że jestem cesarzem, czy co? O! No i właśnie, teraz mi stąd wchodzą. Dobra, Śląsk tutaj dał nam możliwość przejścia przez swoje tereny, bardzo dobrze. Więc teraz weźmiemy sobie chyba nieco pożyczek. To widzę, że te pożyczki takie nieduże są. No ale jakąś armię tutaj uda nam się raczej wystawić na naszej stolicy. Nawet taką nie najgorszą. O, tutaj znowu krzyżacy atakują, ale dobra. Obronione. Pytanie, czy my coś tutaj wejdziemy? Wejdziemy. Tutaj nas przeatakują. Czy uda nam się zająć dwie prowincje szybko? Pyk. Dobra, jest atak. I pyk. Tutaj, dawaj szybko. Dobra, tu już zajęli, okej, ale to mi... Dobra. No i rozmowy pokojowe. Dawaj tutaj dostęp. I kończymy zabawę, co ty na to? Zgodził się. Rewelacja. No bo wojna trochę trwała. Zakon nas zaatakował, a my jeszcze sobie coś tam podbraliśmy, więc bardzo dobrze dla mnie. No z tymi Czechami poprawiam relacje, żeby tutaj nas przypadkiem nie zjedli za szybko. Jeszcze jakiś duży kraj, może z tym tutaj. Tutaj 97 na plus. Co my tu jeszcze mamy? Bawaria. Bawaria też z nią pogadamy. W razie czego. Co tu się dzieje? Węgry. No Węgry na ostro tu wlatują. Mają wojnę z Austrią. I z Wołoszczyzną. To ciekawe, to może nie być aż tak kolorowo. No i właśnie chyba to się dzieje tutaj. Dobra, sporo pieniędzy mamy, możemy wystawić bardzo ładną, miłą i sympatyczną armię. No i oczywiście wlatywać tutaj w kolejne kraje. No oczywiście oni mi wjechali pierwsi tu. Jak mogłoby być inaczej. Pyk obrona. Aha. To, aha, on się z moich prowincji pierwszy ruszył. No dobra. Zróbmy coś takiego i coś takiego, dobra. Tutaj widzę, że Dania bije się z Norwegią. To też ciekawie, co tu się wydarzy w tej Skandynawii. Verdun. Cyk, cyk, dobrze. Oldenburg. W sumie fajna nazwa. O, i to mnie wciągnęło w wojnę z kimś innym, bo tu były jakieś jednostki. Z Fryzją. Okej. Oni są tutaj? Chyba tak. Wejdźmy sobie. Cyk, obrona, atak. I mamy to dwie wojenki naraz. O, jest nawet napis się pojawił, więc to znaczy, że jesteśmy sporym krajem, jak jest napis. O, i widzę, że tak. Livonia Order i Księstwo Pomorskie tutaj. Powiadają nam wojnę. Dobra, trochę się zapożyczymy. Może tak ze trzy pożyczki. Kurde, od razu mi na stolicę wchodzą. No co za... Nieładnie tak. Ciągle brak tych punktów ruchu. No ale dobra, się obronimy. Tu mi oczywiście zajmą. Okej. Na razie to niech oni się tak powypalają może coś, albo może tak spróbujemy sobie wejść, bo tak trochę armię sobie podzielili. Tyk. Tu się bronimy. 6000 tu stoi. Ja nie mogę. Aha, ale tak głupio podzielili tą armię. Dobra, tu jeszcze leci desant. Tu się broniłem. Tutaj okej. Dobra, na szczęście te pożyczki ratują życie. Jakby nie było. Coś tutaj wchodzimy. Dobra, oni się tak fajnie porozbijali o mnie. Cyk, cyk. I teraz mamy dosyć fajną przewagę, tylko obawiam się, że tutaj ten Livonia Order gdzieś może mi się zdesantować na plecy, ale nawet coś zaczynam zarabiać, tak coś to szybko wystawię armię. No i dobra, i wchodzimy do Słupska. Wszystkie tereny odbite i zajęte, więc możemy sobie przysiąść tutaj do stołu i dawaj wszystko, zjemy całe Pomorze? Ej, elegancko. Teraz na pewno trochę ogarnąć kraj trzeba. Z tą Liwonią to ja bym zakończył wojnę jak najszybciej się da. Może już chcecie się odwalić, co? Nie, nie chcę się odwalić, to niedobrze. Tutaj gdzieś Musimy uważać na ten desant. A jak już mamy dochody, ty, 5000. A co tu się znowu dzieje? Saksonia wjechała w Czecha i całą tutaj, cały Śląsk tutaj zjadli aktualnie. A ze Śląskiem sobie zakończył wojnę, cwaniak, i teraz będzie leciał na tą i będzie leciał teraz na Czechy. No, dymy w tej Europie, a to co to jest? Francja tu wjeżdża, ty. Dobra, te trzy koła co mam tutaj po prostu wjadę w tą Liwonię. A, dobra, no to sobie wjechałem. Dobra, ale po moim super desancie <laughs> postanowili, że dobra, że się nie bijemy. Się trochę pozbierało pieniędzy, więc mogę dalej lecieć w te kraiki tutaj. Lecimy sobie tutaj na Hanover. Pyk. O, dużo armii mają, no. Kiszą ten hajs, strasznie te boty. Tutaj mam takiego dużego sąsiada. Arcybiskupstwo Kolonii. O kurde, 8000 tu mają, ale powinniśmy pokonać, co nie? Tak, dobra, ale straty ładne. O kurde. I co nam jeszcze wypowiedziała wojnę? Anglia. Nie, <laughs> Anglik, co ty robisz? No kurde, ten sobie armię odgarnął. Dobra. Teraz tylko tak, żeby mi się tu nie rozlał. Dobra, na szczęście tutaj kolega już chyba z całych pieniędzy się wypalił. Więc cyk i cyk. I teraz wszyscy tutaj na jakieś wybrzeże, bo jak Anglik mi się tu zdesantuje, bo Anglik jest dosyć spory, co nie? No trochę jest. Że tak powiem, czwarta potęga. My jesteśmy drugą? To my jesteśmy silniejsi niby od Anglika? Ale oni mają większą populację. My ekonomicznie po prostu tak wyprzedzamy tutaj, no bo te tereny niemieckie są fajne. No tak, bo tutaj wszędzie są warsztaty praktycznie powybudowane. No, Anglik coś płynie. A, i chce się tutaj desantować. No dobra, powinniśmy go pokonać. Cyk i cyk. I nie ma Anglika. O, i Zakon Krzyżacki znowu nam wypowiada wojnę. Dobra, ale Małdo. Mamy pieniądze, już jesteśmy tutaj dosyć mocni. Dobra, coś tu przyatakował kolega, ale nie bardzo. Trzeba mu pokazać potęgę. Pyk. Wchodzimy sobie na Gdańsk, tutaj obrona. I teraz możemy się tak już podzielić. Okej, tu coś było, na stolicy nic, tutaj zajęte. Cyk, cyk, zajmujemy pięknie, miło i sympatycznie. Tu i tu. Muszę zacząć bardziej korzystać z tych punktów dyplomatycznych. Tu już Szwecja jaka wielka jest, o kurde. Dobra, i cały zakon już zjadamy. Mamy ogromną linię brzegową w Bałtyku. Jesteśmy niby drugą potęgą, a kto jest pierwszy? Aha, nie odkryto. Ja myślę, że to jest Ming. Tylko po prostu on jest w Azji i nic nie widzimy. Czyli można powiedzieć, że w Europie jesteśmy najbardziej, że tak powiem, rozwiniętym krajem. Stąd ta siła i potęga. Zobaczmy, czego nam brakuje. Tutaj oczywiście, tu musimy wejść, a tu jest Norwegia, kurde, niedobrze. No i dobra, i tutaj te wszystkie kraje. Saksonia będziemy musieli się bić, no ale na spokojnie. Też nie musimy idealnie robić od razu tych ziem, że tak powiem, bo i tak będziemy musieli zdobyć o wiele więcej z czasem. A, tutaj Szwecja i Norwegia sobie zjadły Danię. A Anglik znowu coś próbuje tutaj, no ale my mu nie damy, nawet nie muszę trzymać wojska. Wystarczy, że się zrekrutuję. A w sumie już tą armię zostawię. Ty, ale Anglik, weź się odwal już ode mnie, co? Tak? Nie, nie wiem? Nie wiesz, no dobra. Tutaj teraz pożeram sobie księstwa oczywiście, cyk. Ale to widzę, że te księstwa, kurde, no mają moc, co nie? Zawsze jakieś straty tam poniesiemy. To nie jest tak, że te wojenki są takie miłe i sympatyczne i proste. To nie jest tak, że w jednym momencie mogę przejąć wszystko, co nie? W sensie cały naród niemiecki. A cóż to się dzieje? Polska wypowiedziała wojnę Księstwu Mazowieckiemu. Czyżby odrodzenie Polski jakieś tutaj miało nastać? O, ty, jakiś atak! Kto to jest? Ty, ty! Jakiś potężny kraj mnie tu atakuje, jednoprowincjowy. Lecimy na Amsterdam, moi drodzy. A, obrona, nie spodziewał się tego. O kurde. O kurde, oni jeszcze tu mają tereny.
No to żem wleciał. I co jest, ty? Dobra, Würzburg tam wchodzimy. Tu trzeba dorekrutować armię. Nawet zrobimy tak, że ci tu, a ci tu. To ta Holandia taka mocna. Dobra, ale tutaj elegancko wszystko zajmujemy. Tutaj sobie jeszcze derekrutujemy. Tutaj sobie idziemy. Z tymi tutaj możemy brać pokój. Pyk, pyk, okej. Dobra, czego nam tu jeszcze brakuje? No i jeszcze kawałeczki, dobra, czyli tutaj musimy to zająć. No i z Saksonią czeka nas spora wojna. A może w Polskę teraz lecimy, co? Albo zaraz, najpierw to może te kraje tutaj. Ile my tu możemy... O, tu możemy coś powystawiać, okej. Co tu się w ogóle dzieje? Tu jest Francja, a tu jest Saksonia. Tutaj trzeba brać te księstwa jak najszybciej, dlatego ja też się jakby teraz na nich skupiłem. No bo są coraz większe kraje dookoła, to raz. A dwa, właśnie one coś tak... Lepiej, żebym ja wziął te księstwa niż oni, co nie? Bo to wiadomo, że tam duże kraje do takich księstwa zjadają sekundę. O kurde, 6000 gości tu miał na prowincji. Pyk. O, oczywiście, że się... O Boże, ta gra nie byłaby sobą, gdyby się mi nie rozlali, co nie? Dobra, zjedzone. No ta Saksonia to się zrobiła taka mocna, widzę tutaj urosła elegancko. Teraz Francja pojechała. Livonia Order znowu nam wypowiada wojnę. I biskupstwo kurlandzkie. Czyli Kurlandia, coś kojarzę to. Przyrost naturalny już mamy na maksa. Teraz będziemy lecieć w utrzymanie wojska. To co, jakiś desancik na tą Liwonię, co jak sobie weszliśmy tutaj elegancko. To są ich siły. Pewnie zaraz będą chcieli się gdzieś desantować. O kurde, jakie mamy złe relacje z Litwą. Pewnie zaraz będą chcieli nam wypowiedzieć wojnę. A, tu jest ta Kurlandia, no dobra. Wyślijmy im prezent. 10k. Albo dobra, na 40, 20k im wyślemy. Może nas polubią dzięki temu. Będziemy dobrymi ziomkami. O, Liwonia się tutaj zdesantowała. Dobra, to dobierzemy sobie tutaj. I z tej Liwonii sobie też weźmiemy to i to. Wszyscy szczęśliwi, wszyscy szczęśliwi. Bardzo dobrze, jeszcze Rygę sobie wezmę. Czuję, jak budzą się we mnie takie skłonności niemieckie do ciągłego podboju. Co to znowu? Biskupstwo Ozyli. Czym ty jesteś, gdzie ty jesteś? A to! Dobra, dobra, Ryga też jest nasza. No i Litwa nas zaatakowała. Wiedziałem. Dobrze sobie tu armię dałem. A jeszcze Dania. Czekaj, Dania? A nie, to jest księstwo i czegoś tam. To tu. To nawet nie mają do nas dostępu. Dobra, tutaj 22 tysiące będzie płynąć, tu będziemy się bronić. Coś tutaj sobie też będę rekrutował. Dobra, jednostki przypłynęły, możemy coś tutaj zacząć atakować. Tego Litwina, to nas zaatakował. Pyk, pyk. Okej, tutaj obrona. No jesteśmy krok od stolicy, to jest fajne przy Litwie, ona ma tak zawsze blisko granicę. Dobra, i czy ja chcę brać więcej terenów? No raczej nie. A, ty, nie możemy tego tak dużo brać. Dobra, to jeszcze musimy trochę coś tam pójść w głąb tej Litwy. O, coś takiego możemy wziąć. Elegancko, stolicę im zakosimy. Wilno jest niemieckie. No chyba w tą Polskę trzeba wlecieć w końcu. Boże, biedna Francja, teraz jeszcze Anglicy w nią wjechali. W sumie w Polsce tutaj te dwie prowincje musimy zabrać. Ty, jeszcze to jest ten Śląsk, co nie? On jest słaby. On jest czyimś wasalem? Chce wolności od Bośni.
Od Bośni? No dobra, no może na razie z Bośnią tam nie gadajmy. A, zapomniałem, że jeszcze tu muszę to obstawić. Pyk, pyk. No Polska trochę szans nie ma, bo mamy trochę dużą armię. Pyk i pyk. Okej. My sobie weźmiemy w sumie takie o tereny. Coś takiego, coś takiego. Resztę zostawimy Polakom. Niech mają. Ale w sumie z tym Śląskiem, to myślę, że też sobie ich tutaj zjedziemy. No to, że są wasalem Bośni, no to nic nie dzieje się, bo Bośnia z nami nie graniczy. My sobie tu wjedziemy w tę ziemię i zaraz ich anektujemy. Nawet chyba ta Bośnia nie zareagowała. No właśnie. A nie, mamy wojnę z Bośnią, okej, ale walić to. No co tu jeszcze jest? Republika Nowogrodzka. No skoro chcą walczyć, to co ja mogę? Dobra, tu się bronimy, Ryga obroniona. Oj, dobra, tu się przebili. No kurde, 70 ludzi, 140, no dobra. No jeszcze Austria nam wypowiedziała wojnę, no świetny pomysł Austria. Ty, oni coś tutaj nawet mają trochę tych ziem tu. A bo Austria jest wasalem Bośni. Co ta Bośnia tutaj odwaliła w tej grze? W sumie nie będziemy tutaj wchodzić tak głęboko, ale taką jakby Estonię byśmy mogli tutaj sobie zająć. Kurde, co tak mało tych punktów ja dostaję. O, i teraz będzie pięknie. Dobra, wchodzimy w Austrię. Teraz sobie pyk, pyk, pyk. I elegancko. Tutaj proszę też wejść, sobie weźmiemy tą całą Austrię. O, tam coś tak. Podziałali Bośniacy. Taka dziwna granica będzie, ale... O, tutaj zostanie Austria, tak? Bo to jest Austria. No i elegancko, piękna Austria sobie powstała. Co by tu teraz pójść? Może przyrost ekonomiczny. O, co to nam wypowiada? Księstwo Mazowieckie. A, to nieźle. Kurde, 1000 wojska. Kurde, tutaj też. O, ale my już tutaj możemy więcej wystawić, okej. Warszawa jest niemiecka, moi drodzy. Dobra, tu bierzemy, cyk, elegancko. I teraz będziemy się szykować oczywiście na Saksonię, ponieważ potrzebujemy tutaj dużo terenów. Dlatego oczywiście sobie poprawimy relacje z Francuzami. O, z Anglikami też by się przydało. Tutaj z Szwecją również pogadajmy. Z Norwegią mamy dobrą relację. Z Bośnią sobie też poprawmy relacje, żeby tutaj nikt nie chciał nam wypowiadać wojen. O! No, nie chciałem, żeby nikt mi wojen nie wypowiadał. Co to jest? Ferrararara. Królestwo Francji. On gdzie są? Tu, tu. Dobra, to ich olać. Ale tutaj Czechy mi wypowiedziały wojnę. To mojej Warszawy? No nie ma takiej opcji. O, jeszcze tu są. Kurde, ci Czesi podstępni. No kurde, Czesi wyciągnęli jakieś 3000 ludzi znikąd. Najgorsze jest to, że tu nie mogę za bardzo wystawiać na tych terenach. Kurde, ale będziemy mieli chorą jakąś granicę z tą Saksonią. O! Jeszcze desant na plecy. No super. Dobra, ale może się coś już tutaj udać. Cyk, cyk, cyk. No i wchodzimy na stolicę Czech. I pyk. Dobra, Czechów nie ma. Bierzmy wszystko. Tamten sobie wzięliśmy pokój, więc dał nam spokój. Osman nam wypowiedział wojnę. No ciekawe jestem. Nie będą chcieli się tutaj desantować u mnie. A, tu idą jego armie. Czyli on ma dostęp do ziem Bośni. Gdzieś stąd mogą atakować. To dobrze, dobrze wystawiałem armię. Myślałem, że desantować się będzie, ale okej. Dalej poprawiamy relacje z sąsiadami. O, tu widzę, że coś Węgry coś się odbijają. Czyżby to byłby dobry moment na atak? No dobra, coś tu mamy, moi drodzy. Mamy obstawiony cały front z Saksonią. Turkiem byśmy pogadali, żeby się odwalił, bo i tak się nie może przebić. Odwali się? Odwalił się i bardzo dobrze. Dzięki temu tę armię możemy sobie tutaj tak trochę lepiej Rozdzielić. No i dobra, wypowiedzmy wojnę Saksonii. Oczywiście, a tu jeszcze, kurde, wystawiaj tu szybko, bo jednak tu weszli. Teraz oczywiście musimy zmniejszać front i wypchać front jak najdalej od naszej stolicy. Okej, zobaczmy. Tutaj na stolicę elegancko wyszliśmy, trochę straciliśmy wojska. Tutaj do Poznania, super. Cyk, myk, pyk. Tutaj oni coś atakują. Okej, dobra, obroniliśmy się, ale... O kurde, dobra, to się przebili. No to wiadomo, tam będzie trzeba dorekrutować to jeszcze więcej wojska. Dobrze, jest ładnie, miło i sympatycznie. No to jeszcze muszę obstawić. Tu w ogóle nie mam obstawione, kurde, co ja sobie myślę? Że się nie rozleją? Tu moglibyśmy ich tak nawet fajnie zamknąć. No i biedna Saksonia. Nie spodziewała się, biła się z Węgrami. A tu Prusak. Znaczy nie, bo jest jeszcze Brandenburgią. Brandenburgia weszła na plecy. Dobra, tu już taki kociołek zamykamy. Te jednostki zapraszamy tutaj bardziej tak na front. No, ładny atak. Dobra, wyślijmy tutaj te 7 koła. Dobra, poustawiać się ładnie. Kilka tutaj tur po prostu będziemy się bronić, żeby się wypalili. O, Węgrzy tutaj po sobie weszli. Okej, dobra, tutaj ciągle atakuje tak dosyć agresywnie, ale dobra. Chodzimy. Pyk, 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 pyk. No i dobra, w sumie te tereny, które potrzebujemy najbardziej, to już tutaj chyba będziemy mogli zabrać. O, tutaj to wszystko. Elegancko. Wyślijmy żądanie. No i gitara, ty, ale jesteśmy potężni. To są całe Niemcy tutaj, Czechy, Polska, jeszcze tutaj kraje bałtyckie, Austria. Coś wspaniałego. Teraz te jednostki będziemy musieli wysłać, moi drodzy, na północ, ponieważ potrzebujemy jeszcze stoczyć wojnę z Norwegią. No, więc tutaj nie tracę czasu. Norwegio, witamy serdecznie. Tutaj sobie wejdziemy jak najbardziej. Cyk, 60 tysięcy wojska. Myślę, że to całkiem sporo jak na średniowiecze. I teraz oczywiście desancik. O, pyk. Tutaj też sobie wejdziemy. Pyk. I tutaj sobie tą wyspę też zajmiemy. A, nie macie tutaj portów. No, bardzo ciekawa sytuacja. Jak port już jest, to można się bawić dalej. No i co? Na stolicę lecimy, co nie? Jak przyjmiemy stolicę, to chyba już mi dacie to, czego chcę. Lecimy na Oslo i pyk, 10 tysięcy i nie ma 10 tysięcy. No i co wy na to, co nie? Ja sobie biorę tylko te 5 prowincji. Zgadzacie się? Rewelacyjnie. Moi drodzy, a my możemy utworzyć Królestwo Prus. Stwórz Prusy. O, proszę bardzo. Można sobie flagę obracać, ale fajnie. Jesteśmy największą potęgą na świecie. W sumie nic dziwnego. Aczkolwiek standardowo nie pasuje mi kolor. Taki biały, już bardziej. Na Prusy mi się bardziej gdzieś tam kojarzy. Cesarstwo Niemieckie, moi drodzy. Czy to jest tylko wojna z Francją mi czeka tylko? Co? Serio? Ale czy na pewno? Na to wygląda. W ogóle Francja 22 potęga. Okej, więc nie będziecie raczej wyzwaniem. Piękna pruska flaga teraz, moi drodzy. Bardzo mi się podoba. Dobra, wypowiedzmy wojnę. Francja, siema. Siema, to jest twoja stolica, zero armii, bardzo miło i sympatycznie. Cyk, cyk. I w sumie moglibyśmy już pewnie skończyć tą wojnę, ale... O kurde, tego się nie spodziewałem. O, jeszcze tu jest jakaś ty. Pojawiają się znikąd jakieś prowincje francuskie. Co to ma znaczyć? Cyk, cyk. No i tutaj jeszcze armia wchodzi. Co nam wypowiedziała wojnę? Wenecja i Hafasydzi jacyś. To są ci tutaj. To jest Tunezja wczesna. Dobra. Dobra, Francja, to my bierzemy sobie to, to, to.
I to, co ty na to? Nie elegancko. Tą republikę sobie też byśmy mogli sobie zjeść, więc sobie wyślemy tutaj sobie te jednostki. A Francja znowu ma wojnę z Anglią, Boże, biedna Francja. I lećmy na tą Wenecję. Czy nie mogę? Czemu nie mogę? Przecież mam wojnę z Wenecją. Przecież tu port jest, o co chodzi? Może najpierw tak? O. Teraz desant tu. Tu nie mogę trafić w Wenecję, widzowie. Aha. Co jest? <laughs> Jeszcze Austria nam wypowiada wojnę. No dobra. Ty, ale ja nie mogę trafić w ogóle w tą Wenecję. Nie wiem, co się dzieje. Bierzmy po prostu tą Austrię i nara. Ci się odwalili z Tunezji, bardzo dobrze. I moi drodzy, możemy stworzyć cesarstwo niemieckie. Proszę bardzo, pięknie, miło i sympatycznie. Możemy też stworzyć republikę. Związek Niemiecki to nie. No albo zostawmy cesarstwo. Mieliśmy stworzyć cesarstwo, to stworzyłem cesarstwo niemieckie. Proszę bardzo, moi drodzy, XV wiek. Odcinek, gdzie tworzyłem wielkie i potężne rzeszowskie Niemcy już były, więc to byłoby na tyle. Cel odcinka osiągnięty. Dziękuję bardzo za pomysł. W sumie bardzo fajnie i przyjemnie się grało, podbijając takie małe księstwa. I mam nadzieję, że wam ten odcinek też się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o łapce w górze, komentarzu i subskrypcji. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie, trzymajcie się, hej.